A dzień dobry. Właśnie mam niedzielę. O, ogoliłem się. A koszulkę jaką założyłem. A może będzie tak, że pojadę dzisiaj z Rafałem i z Krzyśkiem do Gienka. O, pokażę kubek. O, Krzysiek otwiera okno. A, nie będę patrzył. O, słoneczko świeci. O, się umyłem, ogoliłem się. O, perfumy. O. Trzeba dbać o siebie. Nie mam narzeczonej, a tyle czasu mam pierścionek zaręczynowy. Widzicie, jak to się stało. Może przyjdzie czas, że będę miał narzeczoną albo dziewczynę. Bo Asiu z Basią to nie wiadomo. Ona daleko mieszka. I tak to właśnie jest.
A jaka pogoda, pokażę. O, do kościoła przyjechali. A słoneczko świeci. Dzisiaj ładna pogoda będzie. O. Właśnie. Taki poranny film. A jakie będą kolejne dni, to okażą się.
Wojtek, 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 można zgasić światło.
No można, a masz tą butelkę.
Daj.
A i tutaj masz butelkę.
Nie.
A i tutaj. <laughs>
Aj tutaj, aj tutaj, aj tutaj, aj tutaj, aj tutaj, aj tutaj.
O. O, będę oglądać. Właśnie. No. Ze wsi Borowscy. Pani Agnieszka, córki, synowie. Serdecznie ich gorąco pozdrawiam. Może się wybiorę dzisiaj do was, poznam was. Zobaczę, nagram. Będziecie, jak pozwolicie, ogółem. Tak to jest. Miłej niedzieli życzę wam. Jest pogoda, wiosna, radosna. Dzieci się będą weselić się. Deszczyk nie pada, słoneczko świeci. Będą się cieszyć się ogółem dzieci.
A co jeszcze mogę powiedzieć na ten temat? Życzę wszystkim miłego dnia, miłego weekendu. Majówka. Dopiero teraz się robi ta majówka.
Wojtek, Wojtek.
Już dziesiąta godzina.
Jole pozdrów.
Dziesiąta.
Jole pozdrów.
Jolę pozdrawiam. Borowską.
Od, od, od Bogdana, córkę.
No bo odmówiłem ja wcześniej od Bogdana córkę. Ona ogląda mnie, tak?
<coughs> Oni wszyscy oglądają. Tutaj chciałem, aha, leki.
A i co? Pragnie, żebym ja przyjechał chyba, tak?
Ja już wczoraj tobie mówiłem.
Ma takie pragnienie chyba. A Agnieszka też chyba żona chciałaby mnie poznać.
Daj leki przełknąć, to ci powiem.
No może na majówkę by zaprosiły nas.
Jola ciebie zaprasza. Nie Agnieszka, nie Agnieszka, tylko ta. Twórca piernicza. Bo Agnieszka to mama.
Wiola.
Wiola.
Wiola, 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 pójdzie do przedszkola. Zapomnij parasola, deszczyk będzie padał, głowa zmoknie, głowa zmoknie. Jola, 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 pójdzie do przedszkola, nie będzie miała parasola i zmoknie cała, cała zmoknie. A pioseneczka dla ciebie. A jak zobaczy ten film, to będzie zadowolona, będzie uśmiechała się. Na pewno widzicie.
Ale, ale, ale jaka wysoka, wysoka. Tobie taką szyja.
To nie to wysoka. To wysoka do szyi.
Ale samo raz.
No to mężczyzna musi być trochę
Ale blondynka. Ja już chcę, ja cię odbiję.
blondynka. Może będzie chciała mieć synka.
Co?
<laughs> Blondynka może będzie chciała mieć synka. Nie, żartowałem to.
Nie, kobiety zawsze chcą dzieci mieć.
A ma już swoje lata.
A tu. Wiesz co?
Dobra już. Takich rzeczy nie gadaj. Ja to, co powiedziałem, to żartowałem. No i serdecznie was gorąco pozdrawiam.
Tatę pozdrów. I mamę.
I tatę pozdrawiam też, i mamę.
Bogdana.
No Bogdana. I synów pozdrawiam.
I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć.
Syn jeden Waldek, a, a drugi ten co krowy doi, to Waldek, trzynaście lat ma, a za resztę, kurczę, od głowy mnie wyszło. One mówili imiona, ale z głowy mnie pouchodziło. A jeden Wiesiek, a drugi Krzysiek, czy, tak jak ja, czy jak?
No i miłego dnia życzę wam. Trzymajcie się. Cholera jasna.